Tymczasem po kolejnym bardzo ważnym meczu w siódmej lidze jestem z Szymonem Bednarskim z Dzików z Lasu. Cześć Szymon.
Witam serdecznie.
Szymon, za wami spotkanie z Partyzantem Włochy. Rywal jest po drugiej stronie tabeli. Powiedz mi, jak ci się grało w tym meczu, jakie masz odczucia, no i przede wszystkim, czy te trzy punkty przybliżają was do celu, który założyliście sobie przed tą rundą?
Tak, zdecydowanie. No, każdy mecz jest ważny, w każdym meczu walczymy tak naprawdę o trzy punkty. E, tutaj poszło dosyć gładko, ale dziękujemy bardzo przeciwnikom za mecz. No, staraliśmy się realizować też założenia, które sobie ćwiczyliśmy e, na treningach w zeszłym tygodniu. Fajnie nam wychodziła gra piłką. Wydaje mi się, że, że coraz, coraz lepiej nam to wychodzi, no i to za, zaowocowało e, obfitą wygraną.
Okej, słuchajcie, no wasza sytuacja w tabeli jest um, bardzo dobra, bo e, udało się zrobić tak, że jesteście tylko za Lagą Warszawa, która jest liderem. Laga jeszcze meczu nie przegrała, ale w tej rundzie już straciła punkty, czyli wy cały czas gonicie, cały czas jesteście blisko. E, Powiedz mi, jak, jak się czujecie w ogóle w roli tego, który ściga lidera tabeli?
Wydaje mi się, że w porządku, mamy cel, mamy za czym gonić, nie czujemy za bardzo oddechu na plecach, widzimy tylko przed sobą właśnie ten, ten cel, do którego dążymy. Będziemy się starali ze wszelkich sił, żeby, żeby Laga dogonić. Widzieliśmy, że zgubiła punkty, także tutaj upatrujemy naszej szansy. No i oczywiście najbardziej w bezpośrednim pojedynku, na który bardzo wyczekujemy. Będziemy mogli pokazać tak naprawdę swoje pełne, pełne oblicze, bo w poprzednim meczu mieliśmy mocno okrojoną kadrę. Teraz mam nadzieję, że będzie inaczej i, i po prostu zdobędziemy trzy punkty.
Okej, czyli mm, czy zaryzykowałbyś takie stwierdzenie, że w takim razie kwestia mistrzostwa siódmej ligi rozstrzygnie się właśnie w tym bezpośrednim meczu z Lagą?
Wydaje mi się, że tak, no to widać po tabeli, widać to po punktach. Yy, tak naprawdę no, ścigamy się tutaj o to pierwsze miejsce i myślę, że to będzie właśnie, właśnie będzie taki mecz o mistrzostwo.
Um, Okej, jesteście nową drużyną tutaj w Lidze Fanów. Powiedz mi, mm, jakie są wasze odczucia, jak się czujecie na tym w sumie ósmym poziomie rozgrywkowym, czyli w siódmej lidze? Um, Czy było, jest to zgodne z waszymi oczekiwaniami? No i jesteście blisko awansu, więc jakie macie cele na kolejny sezon?
Czujemy się świetnie, naprawdę jesteśmy przede wszystkim pod wrażeniem organizacji, która jest na najwyższym poziomie. Wszystkie spotkania, prawda, nagrywane, relacjonowane, tutaj to wygląda naprawdę profesjonalnie. W siódmej lidze czujemy się w porządku, ale tak jak, tak jak no mówiliśmy, gdzieś tam planujemy, planujemy awansować. Wydaje mi się, że jako drużyna debiutująca fajnie, że zaczęliśmy może trochę niżej niż nasze możliwości, ale żeby piąć się coraz wyżej niż żeby na przykład pierwszy sezon zakończył się spadkiem. Także wydaje mi się, że trafiliśmy bardzo dobrze, czujemy się świetnie i, i planujemy się rozwijać.
Jakbyś miał opowiedzieć krótko historię waszego zespołu. Skąd, jak powstaliście, skąd się wzięliście?
Większość z nas zna się ze szkoły, tak naprawdę chodziliśmy, chodziliśmy do jednej szkoły i zaczęliśmy e, po prostu, oprócz tego, że byliśmy drużyną szkolną reprezentującą właśnie szkołę na różnych zawodach międzyszkolnych, dzielnicowych, to potem stwierdziliśmy, że może byśmy popchali to dalej i jeździliśmy na różne turnieje. E, Gramy od około czterech lat, w dwa tysiące osiemnastym roku e, zaczęliśmy bardziej na poważnie myśleć o naszej drużynie.
No i tak naprawdę jesteśmy grupą kumpli, to jest chyba w tym wszystkim najfajniejsze, że jesteśmy bardzo zżyci poza boiskiem, także znamy się, widujemy i to, to jest chyba super, że łączymy to po prostu z naszą pasją, którą jest piłka nożna i tak to realizujemy.
Okej, w takim razie życzę Ci kolejnych zwycięstw, bramek, asyst i czego tam jeszcze sobie zapragniesz w tych meczach. No i cóż, no i mam nadzieję, że widzimy się w takim razie na gali rozdania nagród po sezonie z jakimiś medalami, a jaki kolor, no to nie mogę powiedzieć, bo z ligi jestem, to... Ale życzę Ci wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję bardzo i również życzę wszystkiego najlepszego.
Dzięki.
Dzięki.